W dzisiejszej rozprawce poruszymy zagadnienie zasad etycznych i godności w rzeczywistości wojennej. Odniesiemy się do Innego Świata Gustawa Herlinga-Grudzińskiego oraz Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall. Zapraszam serdecznie. Dla zachowania porządku bardzo ważne jest określenie, ile akapitów będzie w naszej rozprawce. W tym przypadku będzie to wstęp, następnie odniesienie do Innego Świata, potem do Zdążyć przed Panem Bogiem oraz zakończenie, czyli w sumie cztery akapity. Akapit pierwszy to wstęp. Na początku należy napisać jedno, dwa zdania ogólne. Możemy napisać, że czasy drugiej wojny światowej często określane są czasami odwróconego dekalogu. Warto wspomnieć, że trudno ocenić postępowanie ludzi żyjących w tych czasach, kiedy każdy dzień był walką o przetrwanie. Polska literatura, która nawiązuje do drugiej wojny światowej, pozwala nam jednak sądzić, że w, również w tych ciężkich czasach można było pozostać godnym człowiekiem i kierować się zasadami etyki. I takiej tezy będziemy bronić w dzisiejszej rozprawce. W akapicie drugim odniesiemy się do Innego Świata. W swojej książce Gustaw Herling-Grudziński przedstawił wspomnienia życia w sowieckim łagrze. Opisał system katorżniczej pracy, poniżenia, straszne warunki panujące na Syberii, głód i mróz. Wszystko to miało na celu odarcie z godności i upodlenie. Mówi się o człowieku zlagrowanym, który stawał się obojętny i wyzbytym ludzkim odruchu więźniem, którego zasady postępowania opierały się w tych warunkach tylko na pragnieniu przeżycia. Codzienne obcowanie ze śmiercią i strach sprawiał, że w łagrze trudno było odróżnić dobro od zła. O czasach drugiej wojny światowej mówi się często, że był to czas odwróconego dekalogu, w którym nie obowiązywały żadne zasady. W drugiej części akapitu bezpośrednio już odniesiemy się do naszej tezy rozprawki i spróbujemy rozważyć problem etyki i godności w innym świecie, w świecie sowieckich łagrów. Możemy napisać, że zasady etyczne zostały zredukowane do chęci przeżycia za wszelką cenę, nawet kosztem innego człowieka. Pomimo tego wielu więźniów walczyło o zachowanie godności i zasad człowieczeństwa. Gustaw Herling-Grudziński opisuje wiele scen, w których więźniowie starali się być współczujący, często dzielili się nawet jedzeniem ze słabszymi w obliczu tak strasznego głodu. Wielu z nich zawierało przyjaźnie. Sam autor książki, Herling-Grudziński, zaprzyjaźnił się z Kostylewem. Połączyła ich znajomość literatury.
Autor Innego Świata wspomina również o zakonnicach, które modliły się i zmarły wierne swoim ideałom do końca. Mówi też o pielęgniarce i lekarzu, którzy w tak ciężkich okolicznościach okazywali sobie miłość. Wspomina jednej z bohaterek, Natalii, która w swoich przemyśleniach utożsamiła swoją wolność i poczucie godności z możliwością decydowania o swoim życiu i o momencie własnej śmierci. Warto zwrócić szczególną uwagę na jedną z ostatnich scen w Innym Świecie. Jest to rozmowa pomiędzy Gustawem Herlingiem Grudzińskim a Jewrejem. Znają się z sowieckiego łagru, byli w nim razem więzieni. Obaj są już wolni, spotykają się w powojennej rzeczywistości. Jewrej szuka zrozumienia, opowiada swoją historię. Wspomina, że aby uratować własne życie podczas pobytu w łagrze, podpisał fałszywy donos, a tym samym skazał niewinnych ludzi na śmierć. Chce, żeby Herling Grudziński go zrozumiał, że w tych szczególnych okolicznościach mógł zachować się nieetycznie i mógł uratować siebie. Mimo tego autor książki nie mówi słowa rozumiem. Nie chce oceniać i akceptować nieetycznego zachowania z przeszłości, żyjąc już w świecie z ładem moralnym. Kiedy przyjaciel Grudzińskiego wychodzi, ten nie patrzy mu w oczy. Myślę, że bardzo trudnym zadaniem jest wymagać godnego zachowania w tak ekstremalnych warunkach, jakimi były sowieckie łagry. W akapicie trzecim naszą tezę poprzemy przykładem z lektury Zdążyć przed Panem Bogiem. Na początku, w pierwszej części akapitu, warto wspomnieć o okolicznościach powstania tej książki. Jest to zapis rozmów Hanny Krall i Marka Edelmana, powstańca, który przeżył likwidację getta oraz walczył w powstaniu w getcie warszawskim w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Warto zwrócić również uwagę na tytuł książki, który można odnieść do ścigania się z Bogiem o ludzkie życie. Główny bohater, czyli Marek Edelman, snuje swoją opowieść dwupłaszczyznowo. Z jednej strony opowiada o realiach getta, gdzie wyścig z Panem Bogiem sprowadzał się do przeżycia kolejnego dnia, a następnie przechodzi do opisu swojej pracy już po wojnie w klinice kardiochirurgicznej, gdzie wyścig z Bogiem kontynuował, lecząc chorych na serce. W drugiej części akapitu nawiązujemy bezpośrednio do tezy rozprawki, prezentujemy zasady etyczne oraz sposoby na zatrzymanie godności i człowieczeństwa w tak strasznych realiach, jakimi były realia getta warszawskiego. Marek Edelman podkreśla, że śmierć poniesiona w walce podczas powstania była sposobem na zachowanie resztek godności, nie poddawania się całkowicie. Być może uzasadnia to jego chęć walczenia w powstaniu i prowadzeniu garstki nieuzbrojonych ludzi. Powstańcy nie chcieli biernie czekać na śmierć i pomimo, że wiedzieli, że nie mają szans, sami chcieli zdecydować, jak zginą.
Mówienie o etyce w realiach wojennych, głodu, wszechobecnej śmierci i poniżenia wydaje się być niemożliwe. Marek Edelman wspominał o ciężkich decyzjach, które trzeba było podejmować każdego dnia i od których zależało życie wielu osób. Bohater Zdążyć przed Panem Bogiem podkreśla jednak, że nawet w najgorszej sytuacji można zachować się godnie i pozostać człowiekiem. Według niego walka pozwalała na godną śmierć, wolną od strachu i poniżenia. Marek Edelman używa porównania, że najważniejszą rzeczą jest nie dać wepchnąć się na beczkę. Nawiązuje w ten sposób do sytuacji, kiedy Niemcy obcinali brodę Żydowi, kpiąc z niego i śmiejąc się. Podkreśla w ten sposób, jak ważne jest, aby nie dać się poniżyć i wyzbyć wartości, w które się wierzy. Akapit czwarty to zakończenie. Warto tutaj nawiązać do tego, że zarówno w sowieckim łagrze, jak i w getcie w okupowanej przez Niemców Warszawie panowały warunki odzierające z godności i człowieczeństwa. W czasie drugiej wojny światowej ważniejsze niż zasady moralne okazywała się być chęć przeżycia. Na prowadzenie wysuwał się instynkt, a nie zasady etyczne. Pomimo tego polska historia zna wielu bohaterów, którzy za swoje zasady oddawali życie. Ci, którzy okazywali sobie dobroć, chcieli być godni i pozostać ludźmi, aż do końca, nawet w tych ciężkich warunkach. To zdanie dowodzi ostatecznie naszej tezie, że zachowanie zasad etycznych i godności jest możliwe nawet w szczególnych okolicznościach. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji, ponieważ jeszcze przed maturą pojawią się nowe filmiki. Do usłyszenia.